Cześć, mam na imię Iza. Dzisiaj razem nauczymy się wykonywać fajne, bawełniane torby na pieczywo. Ale to może być nie tylko torba na pieczywo, ale torba do przechowywania i przenoszenia różnych rzeczy. Zobaczcie, jest bardzo efektywna i naprawdę bardzo łatwo ją zrobić. Ja tę torbę wykorzystuję do przechowywania pieczywa. Dlaczego? Pieczywo powinno się przechowywać w przewiewnym materiale, najlepiej len bądź bawełna. Nie ma sensu kupować nowych woreczków czy toreb na przechowywanie pieczywa, jak można samodzielnie z rzeczy, które mamy w domu, wykonać taki worek samodzielnie. Ten worek bardzo fajnie prezentuje się też na ramieniu, więc tak naprawdę w ten worek możecie, workotorbę, możecie sobie wsadzić lunch do pracy czy książki do szkoły. Tak naprawdę można taką torbę traktować jako taki gadżet codziennego użytku. Żeby wykonać taką torbę, potrzebujemy dwóch, maksymalnie trzech rzeczy. Potrzebujemy bawełnianego t-shirtu. Najlepiej zorientujcie się, czy macie w domu jakiś t-shirt podziurawiony, z plamą, która nie chce się sprać, albo macie jakiś t-shirt bądź koszulkę, którą nosicie na co dzień, a macie do niej ogromny sentyment i nie chcecie się jej pozbyć. To jest świetny patent, żeby ponownie ją wykorzystać. Koszulka jest podstawowym materiałem do pracy. Potrzebujemy jeszcze nożyczek, najlepiej krawieckich albo takich, które dobrze tną materiał. Ewentualnie przyda nam się centymetr, ale on nie jest konieczny. To co? Mam nadzieję, że macie t-shirty niepotrzebne, które macie w domu i dobre nożyczki. Zaczynamy pracę. Jeśli chodzi o pracę, specjalnie naszej przestrzeni nie musimy zabezpieczać. Wiadomo, jeśli chcielibyście na sam koniec swoją torbę ozdobić farbami, naprasowankami albo innymi artykułami pasmanteryjnymi, można stół zabezpieczyć. Ale jeśli chodzi tylko o przygotowanie torby, to nie jest konieczne. Zaczynamy pracę od rozłożenia t-shirtu na równej, płaskiej powierzchni. Jeśli chcecie, można przed pracą ją wyprasować, ale szczerze mówiąc, podczas użytkowania jako worek na pieczywo albo przy codziennym użytkowaniu jako torba na ramię, i tak czy siak ta bawełna się gniecie, więc ja nie polecam prasowania. Będziemy odcinać rękawki po tej stronie szwu. Nie tniemy po szwie, ponieważ może nam to sprawić trudność. Nie musimy zachowywać konkretnej odległości. Ważne jest, żeby to było blisko szwu.
Pamiętajcie, żeby te rękawki obciąć po wewnętrznej stronie szwu. Warto po wycięciu rękawków zorientować się, czy mniej więcej te rękawki wyglądają podobnie. Tak jak widzicie, tutaj mam większe wycięcie, tutaj mniejsze. Bez problemu teraz można to poprawić. Po wycięciu rękawków po dwóch stronach czas na wycięcie dekoltu. Jak zauważyliście pewnie, po wycięciu dekoltu już pokazuje nam się fragment górny torby. Można to zrobić na półokrągło, można to zrobić po kwadracie. Ja moją torbę wytnę z jednej i z drugiej strony po ukosie, a tutaj na prosto. Jeśli po cięciu materiału zostają Wam ścinki, nie wyrzucajcie ich. Ja w domu i w mojej pracowni mam stworzone specjalne pudełeczko, do którego wrzucam ścinki. Później te ścinki wykorzystuję do tworzenia lalek motanek. To jest świetna upcyklingowa zabawa dla dzieci, jak i dla dorosłych. Uszy naszej torby mamy wycięte. Teraz czas na zszycie naszej torby bez użycia igły i nitki. Użyjemy tylko dłoni oraz nożyczek. Teraz czas wywinąć naszą koszulkę na drugą stronę. Po wywinięciu należy odciąć. Widzicie ten szew? Teraz musimy się go pozbyć. Najlepiej i najłatwiej obciąć po całej długości nad szwem koszulkę. Po odcięciu szwu po całej długości musimy dolną część koszulki, czyli naszej torby, pociąć na paski. Najlepiej, jakby te paski miały długość 8, maksymalnie 10 cm, a odległość między paskami około 1-1,5 cm.
Po przygotowaniu paseczków należy je związać dwa razy zwykłym supełkiem. Zauważcie, że z jednej i z drugiej strony mamy nasze frędzelki. Przed wiązaniem wyrównajcie je sobie. Po wyrównaniu supełków związujemy je. Bierzemy sobie z jednej i z drugiej strony nasz frędzelek i go związujemy mocno. Jeden raz i drugi. Warto zwrócić uwagę na te frędzelki na samym początku, żeby nie było dziurki w torbie. Dwa supełki. I tak robimy z całą torbą. Nasza torba jest już gotowa. Wszystkie supełki związałam ze sobą podwójnym supełkiem dla bezpieczeństwa, żeby podczas użytkowania torby one się nie rozwiązały. Jeśli chcecie, te supełki możecie mieć na dole torby i one też będą pełniły funkcję dekoracyjną. Ja lubię te supełki w środku. Dzięki temu na torbie widać taki szew. Na tym etapie nie użyłam nadal żadnej igły, żadnej nitki, tylko nożyczki do obcięcia części naszej torby oraz do przygotowania frędzelków. Zachęcam Was do przeszukania swoich szaf, szuflad w poszukiwaniu t-shirtów, koszulek, które mają plamę, której nie da się usunąć, albo może macie jakąś sentymentalną koszulkę, która jest dla Was za mała, a chcielibyście nadal cieszyć się swoją koszulką na co dzień. Tak jak mówiłam na początku filmiku, ja taką torbę wykorzystuję do przechowywania pieczywa, ale na co dzień możecie również przechowywać w niej owoce, warzywa, strój dzieci na zajęcia gimnastyczne. Możecie w takiej torbie nosić lunchbox do pracy. Ona jest na tyle uniwersalna i na tyle wygodna w noszeniu na co dzień, że naprawdę myślę, że to będzie taki gadżet, który będzie Wam towarzyszył przez większość dnia. Pamiętajcie, że nasze koszulki, których użyliśmy do robienia tych toreb, są z bawełny. To jest normalne, że krawędzie tej koszulki będą się rolowały. W ten sposób zresztą tworzy się włóczkę t-shirtową właśnie z długich kawałków bawełny naciągniętych. One się rolują i taką włóczkę t-shirtową można wykorzystać do szydełkowania, do robienia na drutach i też zachęcam Was do zerknięcia na przykład na tutoriale w internecie, jak taką włóczkę t-shirtową zrobić. To też jest super fajna zabawa. Ja z mojej torby jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że Wy również stworzyliście świetne torby. Jeśli chcielibyście ozdobić swoją torbę, użyjcie farbek do tkanin albo flamastrów do tkanin. Młodsze dzieci mogą użyć flamastrów takich zwykłych, szkolnych albo farb plakatowych, ale musicie liczyć się z tym, że po upraniu takiej torby malunki się spiorą. Dziękuję bardzo za te warsztaty. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmikach. Cześć!